Cześć, Siemanko, z tej strony Szymoniasty na drzewie. Już tutaj jesteśmy, moi drodzy widzowie. Dzisiaj będę nagrywał właśnie film. I dzisiaj nagram dość krótki film, nie będzie on jakiś długi. Jakieś 5 minut może. Nie wiem, ile on będzie trwał. Czy nie, no chwilę będzie trwał ten film i nie będzie jakiś długi. Wynocha stąd. Dobra, poszedł. Dobra, zbieramy expa, proszę bardzo. Nie chcę tego zgniłego mięsa, wynocha mi tutaj. Proszę, wyrzucamy mięso, wynocha. Więc teraz zrobimy krótkie powiadomienie. Dzięki, kurczaczek. Daj kurczaczka. Dzisiaj będzie takie, dzisiaj was powiadomię, że dzisiaj na moim kanale powstanie pierwszy film z mojej serii. Cieszmy się. Ten, kto się cieszy, niech napisze w komentarzach. Bez hashtagu. Napiszcie. Może wam to pokażę. Wiem, że Szymoniasty dziwne rzeczy wymyśla, ale kurde, nie, coś. A. Napiszcie coś takiego. Napiszcie takie coś, taki znaczek. I napiszcie. Babcia. Babcia. Napiszcie babcia i taki znaczek dziwny. To wtedy na 100% będziecie, jakby to powiedzieć, na bieżąco, że chcecie odcinek z tej serii. Znaczy nie. Kurde, jak ja głupi jestem. Tak to tak właśnie napiszę, jak mówiłem. Wtedy to będzie oznaczało, że się cieszycie, że będzie pierwszy odcinek z serii na moim kanale. Dzisiaj filmik powstanie na tym, że będziemy recenzować mój domek na surviwalu. Serio, to ten film powstał w takich celach, że właśnie tu... Dlaczego ja tak długo gadam? Dobra, minutę już gadam, zaraz was będę oprowadzał. Ten film powstał w tych celach, że mi się nudziło, więc postanowiłem, że sobie nagram. No więc tak mi się nudziło, że sobie postanowiłem, że nagram. No dobrze, więc teraz przechodzimy do recenzowania mojego domku na survivalu, więc zaczynamy. Wchodzimy do takiego dziwnego czegoś, mojego pokoiku i widzimy takie wejście pod ziemię, jakby to powiedzieć. Wchodzimy <laughs> pod drabicę i tutaj widzimy taki pokoik, gdzie mamy crafting i tutaj mamy piecyk, a tutaj mamy magazyn szymoniastego. Dobra, zrobiłem tutaj cięcie, ale tutaj mamy magazyn szymoniastego, nie mamy tutaj nic ciekawego. Jakąś buteleczkę, jakieś dziwne rzeczy, więc tutaj właśnie mój magazyn, o. Może powinienem nagrać bugi Minecrafta, patrzcie, nie widać drzwi. XD. Jak kto chce bugi w Minecrafta, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby nagrał taki odcinek bugi w Minecrafcie. Popatrzcie, nie widać ścian, nie widać drzwi, można przez nie przeniknąć. Widzieliście to? Przez chwilę można przeniknąć, to jest dziwne. Dobra, jak widzieliście, Oprowadziłem wam po magazynie, teraz kopalnię. Tutaj mamy taką kopalnię fajną, w której nic nie mam. Tutaj możemy sobie coś wykopać. Jak ja głupi jestem, zamiast po prostu pokazać, co jest w domu, to ja mówię, a to jest crafting, zobaczcie. Wszyscy przecież wiedzą, że to jest crafting. Jak ja głupi jestem, dobra, idziemy. Tutaj mamy kuchnię. To będzie kuchnia i tutaj będą... O nie, zapomniałem, że jeszcze nie dootwierać. Tutaj będzie kuchnia i tutaj będę chował jedzenie, jedzonko. Jedzonko będę tutaj dawał, bo tutaj będzie kuchnia. I to już jest prawie ostatnia rzecz. Ten film powstał jakimś dziwnym przypadkiem. Tutaj mamy bardzo ładny sztandar, baner, jak chcecie. Sztandar czy baner jest bardzo moim zdaniem ładny. Musiałem już znaleźć kwiaty czerwone. Zrobiłem z tego barwnik i zrobiłem. Teraz wchodzimy do mojego pokoju. To jest mój pokój, mamy tutaj moje niebieskie łóżeczko oraz krosno, dzięki któremu możemy zrobić różne sztandary. Po co ja wam o tym mówię, skoro wy to na pewno wiecie. Tutaj mamy coś dziwnego. A tutaj mamy szafę, gdzie będzie moja zbroja. I tu mamy jeszcze jakieś dziwne drzwi, które prowadzą do nie wiem czego, XD. W ogóle tu nie wiem, co ja zbudowałem, bo ja tak budowałem jakieś dziwne rzeczy. Dobra, tu nic nie mamy. I przejdziemy już prawie do ostatniej rzeczy. A ostatnią rzeczą będzie drugi pokój. Jak widzicie, tutaj mamy jakąś skrzynkę. Ten oto pokój, jak widzicie tutaj, będzie jakiegoś gościa. Będziemy grali na survivalu albo będziemy coś nagrywać, to tutaj będzie pokój gościa. Ja będę oczywiście spał na moim tutaj łóżeczka, będzie sobie tutaj spał, ma tutaj skrzyneczkę, może sobie dać. Dobra, ustawmy sobie w kamerę. Dobrze, dobrze. Ojej. Nie, nie, nie. Tu moją mordę widać. Przepraszam, że tak nieładnie powiedziałam, ale... No ja mam mordę, taki pyszczek słodki. Bo ja jestem takim wilkiem. Nie, musimy... Dobra. Musimy gdzieś pójść w jakieś przestronne miejsce. O, dobra. Jak fajnie wyglądam sobie. O, dobra, oddali mi sobie kamerę. O, idealnie. Więc już się powoli będę z wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę, suba. Ale zostawcie suba, naprawdę, bo ja już kilka razy mówię na odcinku, zostawcie suba, suba. Nikt mi nie zostawia suba, jestem bardzo zły. Napiszcie, jak mówiłem, żebyście napisali, kurde, jak napiszecie coś takiego, jakieś dziwne coś, jak napiszecie coś takiego i napiszecie ba...
To znaczy, że się cieszycie, że będzie dzisiaj, że dzisiaj będzie odcinek z mojej serii. I napiszcie, czy wam się podoba domek, możecie go ocenić w skali od 1 do 10 i napisać, co byście chcieli, żeby zbudować w domu. I napiszcie, z kim chcecie odcinki, z Zuzią, może z jakimiś innymi kolegami, więc piszcie, piszcie, ja się z wami żegnam. Pa.